Witajcie moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy sobie na temat najważniejszej umiejętności, czyli umiejętności sprzedaży. Pokażę Wam, jak możecie zwiększyć sprzedaż dowolnego produktu, nieważne czy to online, czy offline, po prostu pokażę Wam, co działa, w jaki sposób możecie robić marketing swojego produktu, aby sprzedawać go znacznie więcej. Oczywiście standardowo, jeżeli podoba Wam się film, proszę Cię o subskrypcję i łapkę w górę. Jeżeli naciśniesz przycisk dzwoneczka obok przycisku subskrybuj, będziesz powiadomiony o kolejnych materiałach. Dobra, zaczynajmy. Pierwszą, najskuteczniejszą techniką sprzedaży, o której chcę powiedzieć, jest tak zwany deadline. Deadline to nic innego jak ograniczenie ilości sprzedawanych sztuk lub czasu promocji. Na pewno byłeś kiedyś na jakimś weselu, gdzie byli goście i była taka fajna zabawa. Ustawiano krzesła i uczestnicy wesela chodzili obok tych krzeseł. Oczywiście krzeseł było mniej niż uczestników i w pewnym momencie była wyłączona muzyka i ludzie musieli znaleźć wolne krzesło. I tak w taki sposób zawsze jakaś jedna osoba odpadała, ponieważ ilość uczestników była większa niż ilość krzeseł. No i z pewnością zauważyłeś, że pod koniec ludzie bardzo mocno walczyli o każde krzesło, żeby wygrać tą zabawę. Jest to bardzo prosty trik psychologiczny używany w marketingu, w sprzedaży. Jeżeli chcecie zwiększyć sprzedaż jakiego, jakiegokolwiek produktu, to możecie ograniczyć czas promocji. Jeżeli dasz ludziom możliwość zakupu swojego produktu w dowolnym momencie, to nie będzie, nie będziesz miał takiej sprzedaży, jak na przykład ograniczysz czas promocji powiedzmy do tygodnia. Zazwyczaj, kiedy my wypuszczamy jakiś nowy produkt na rynek, robimy go w taki sposób, robimy w taki sposób promocję, że możesz kupić nasz produkt przez tydzień lub dwa tygodnie. Najczęściej robimy to na tydzień, nawet czasami na mniej, bo czasami pięć dni, cztery dni do tygodnia. I w tym momencie masz powiedzmy te cztery, pięć, siedem dni, żeby kupić produkt. I największa sprzedaż jest w momencie otwarcia, ponieważ produkt jest nowy i część naszych klientów go oczywiście od razu z miejsca chce. I największa sprzedaż jest na kilka godzin przed zamknięciem sprzedaży. No po prostu jest ta, to sprzedaż tak duża czasami, że osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent całego wolumenu sprzedaży jest generowana właśnie na kilka godzin przed zamknięciem sprzedaży. Odmianą tej techniki jest sprzedaż ilościowa. Powiedzmy, jeżeli powiesz klientom, że masz tylko pięćdziesiąt pro-, pięćdziesiąt produktów, to jest spora szansa, że klienci będą walczyli o to, aby ten produkt kupić, oczywiście jeżeli jest im potrzebny i go chcą. Więc e, zobacz sobie na takie marki jak e, Ferrari, nie? To nie jest tak, że oni produkują nieskończoną ilość produktów, nieskończoną ilość samochodów. Ferrari po prostu, powiedzmy, wypuszcza te dwieście pięćdziesiąt sztuk i zanim czasami, zanim w ogóle wypuści jakiś model, to już większość klientów się znalazła, ponieważ klienci wiedzą, że jest ograniczona ilość produktów, a oni go chcą. Więc produkt w tym momencie staje się bardziej luksusowy. Najlepszym, po-, najlepszym deadline'em jest połączenie deadline'u ilościowego z, e, czasowym. Czyli możesz kupić produkt od do, ale jeżeli sprzedamy odpowiednią ilość sztuk, to w tym momencie sprzedaż się zakończy.
Czyli ona się może zakończyć przed czasem. I w ten sposób klienci będą bardzo szybko podejmowali decyzję o zakupie produktu. Zauważ również, że bardzo często deadline, czyli taki zegar na przykład odliczający czas, jest również na jakichś stronach, gdzie możesz wejść i kupić produkt. Czyli na przykład widzisz, że promocja kończy Ci się za trzydzieści minut, to w tym momencie jesteś bardziej skłonny, żeby podjąć decyzję. Tak samo na przykład na Allegro. Jak popatrzymy sobie na licytację jakichś produktów, to na początku, kiedy produkt jest nowy i ludzie go mogą zobaczyć, to nikt nie licytuje. Licytują ludzie w ciągu ostatnich minut przed zakończeniem właśnie takiej promocji. Drugą bardzo skuteczną techniką sprzedaży jest bycie ekspertem, celebrytą lub znaną marką. Jeżeli jesteś ekspertem, będzie Ci po prostu dużo łatwiej sprzedawać. Tak samo jeżeli będziesz celebrytą rynkowym, czy nawet celebrytą ogólnokrajowym, albo będziesz kimś znanym, będziesz miał zbudowaną markę, to będzie Ci dużo łatwiej sprzedawać. Ludzie nie będą kupowali produktu ze względu na to, że mogą kupić produkt, tylko ze względu na Ciebie. Gary Vaynerchuk na przykład sprzedaje własne buty, nie? I to w takich cenach nawet premium, więc ludzie kupują te buty, ponieważ znają Gary'ego. Tak samo jest z Paris Hilton. Paris Hilton jest znana generalnie z tego, że jest to Paris Hilton i sprzedaje różne produkty, a ludzie je po prostu kupują, bo ją znają. Ewa Chodakowska sprzedaje już teraz coraz częściej swoje produkty pod swoją marką. Ludzie kupują, ponieważ znają Ewę Chodakowską. I tak jest, to jest bardzo po prostu ważne, żeby budować własną markę, własny brand. Zobacz, jeżeli mamy powiedzmy taki podział ludzi, skupmy się na branży medycznej. Jest lekarz ogólny i taki lekarz ogólny, on jest po prostu lekarzem takim ogólnym, rodzinnym, przychodzisz do niego i doskonale wiesz, że nie jest jakimś wybitnym specjalistą, więc też nie jest specjalnie szanowany i też mu się specjalnie dużo nie płaci. Potem jest powiedzmy jakiś specjalista, nie? Czyli ten lekarz ogólny się może wyspecjalizować i stać się kardiologiem. I kiedy stanie się kardiologiem, automatycznie większość ludzi chce już zapłacić mu dużo więcej, ponieważ on jest wyspecjalizowany w jakiejś konkretnej dziedzinie. Może się jeszcze bardziej wyspecjalizować, więc będzie na przykład kardiologiem dla ludzi, którzy mieli rozległy zawał serca i w tym momencie jeszcze będzie bardziej pożądany jako lekarz i będą ludzie płacili znacznie więcej. Następnie może zacząć pisać książki, może występować publicznie, działać w social mediach i w tym momencie stanie się ekspertem lub celebrytą. I to spowoduje, że ludzie będą kupowali jego produkty, będą chcieli do niego przychodzić, będą kupowali jego usługi, ponieważ będzie kimś, kimś bardzo znanym. Pamiętaj, że kiedy stajesz się ekspertem, automatycznie Twoja sprzedaż może poszybować o kilkaset procent w górę i ludzie bez problemu, bez żadnych oporów będą od Ciebie kupowali. I to jest zupełnie normalna reakcja organizmu, to jest po prostu czysta psychologia. Dodatkowo, kiedy zaczynasz być już bardzo znany, na przykład w mediach społecznościowych, rośnie ilość followersów, to automatycznie to jeszcze powoduje, że więcej ludzi się do Ciebie przyłącza i powoduje, że jeszcze więcej osób chce od Ciebie kupić. Jak ja zaczynałem ten kanał, te pół roku temu rozwijać, to bardzo dużo było hejtu, bardzo dużo ludzi pisało, że się ze mną nie zgadzało, a teraz po prostu ludzie widzą, patrzą, o, on już ma tam te szesnaście tysięcy subskrybentów, nie? Czy tych followersów i automatycznie rośnie dowód społeczny i ludzie po prostu coraz mniej hejtują, nie? I jak będę miał i sto, pół miliona, trzy miliony, no to, to będą sporadyczne przypadki i tak po prostu się dzieje, no tak działamy, no musisz to zrozumieć. By, być być ekspertem, celebrytą to najlepsza rzecz, jaką możesz sobie zrobić dla sprzedaży. Kolejną techniką, która wymaga czasu, ale jest też bardzo skuteczna, to jest budowanie relacji z własną publicznością. Budować relacje z własną publicznością można na wiele sposobów. Zazwyczaj klient, który jest klientem początkującym, nie jest w stanie powiedzieć, czy ty masz wiedzę, czy ty masz doświadczenie, ponieważ on sam nie ma odpowiedniej wiedzy i doświadczenia, żeby, żeby sprawdzić, czy ty masz tą wiedzę i doświadczenie. Więc podejmuje decyzję na podstawie tego, jak cię widzi, na podstawie tonu, tonu głosu, ale też podejmuje decyzję na podstawie relacji, jaka się między wami zawiązuje. I to jest jedna z kluczowych kwestii. Jeżeli będziesz stale, regularnie wypuszczał dobry content, będziesz dzielił się wiedzą, będziesz dawał ludziom porady, będziesz rozwiązywał ich problemy, to automatycznie po pewnym czasie ludzie cię będą znali, będą ci ufali i też będą traktowali cię jako eksperta. I powiem Ci, że to jest jedna z kluczowych kwestii, ta właśnie relacja w sprzedaży i bardzo ważne jest to, aby regularnie wypuszczać dobry content, czyli na przykład robić regularnie webinary, regularnie nagrania i tutaj bardzo ważne jest słowo regularność, ponieważ ci ludzie Ci muszą widzieć często na ekranie swojego telefonu, komputera, czy z, no nie wiem, iPada. Chodzi o to, żeby ten content był dobry i wypuszczany regularnie i ten content sam w sobie będzie budował relacje i będzie Ci kwalifikował ludzi, którym potem będziesz mógł sprzedawać. Więc to jest bardzo ważne, bardzo kluczowe, aby tą relację budować. Możesz też zbudować własną listę adresową i cały czas stale regularnie kontaktować się z tą listą, nawet wysyłać raz dziennie maila, to nie jest zbyt duża częstotliwość. W ten sposób nie będziesz obcy, a będziesz znany tej osobie, więc też będzie Ci łatwiej tej osobie sprzedać. Następną bardzo ważną techniką sprzedaży jest tak zwany followup. Gdybym miał powiedzieć, na czym zarobiłem najwięcej pieniędzy, to powiedziałbym, że na ludziach, którzy na początku nie chcieli ode mnie kupić. Widzisz, tych ludzi jest znacznie więcej, nie? Powiedzmy, standardowa konwersja na stronie to jest jeden procent, co oznacza, że na sto osób, które wchodzi na Twoją stronę, tylko jedna osoba stanie się klientem. I gdybym miał powiedzieć, na kim najwięcej zarobiłem, to na ludziach, którzy powiedzieli mi na początku nie. Weszli na ofertę, powiedzieli nie. I followup to nic innego jak sekwencyjne powtarzanie ofert. Ludzie zazwyczaj muszą zobaczyć sześć, siedem, nawet osiem razy ofertę, żeby od Ciebie kupić. Co to oznacza? Że musisz stale i regularnie właśnie mieć kontakt ze swoją bazą. Bardzo by było dobrze budować bazę mailingową, kontaktować się z ludźmi, czy to za pomocą właśnie maili, czy w mediach społecznościowych. Choć ja jestem bardziej zwolennikiem właśnie marketingu mailowego.
To oczywiście może być ze sobą połączone. Możesz robić tak zwany retargeting, ale również jeżeli działasz w biznesach offline'owych, to dobrze jest czasami zatelefonować do klienta, porozmawiać z nim, zapytać go, jakie ma obiekcje, dlaczego od Ciebie nie kupił, co możesz zrobić, żeby po prostu podjął decyzję. Nigdy nie odpuszczaj ludziom. I taka mała anegdota z mojego życia, kiedy ja budowałem dom, tu właśnie na tej działce, w której teraz jestem, to dałem wycenę kilku firmom. Oczywiście większość firm mnie zlała, tamte cztery firmy na przykład zrobiły wycenę i jak zrobiły wycenę, dały mi wycenę, dały swoją ofertę i żadna z tych firm do mnie nawet nie zatelefonowała. A firma, która wybudowała mój dom, po prostu do mnie telefonowała, ta firma do mnie nawet przyjeździła, pytała się, rozmawiała ze mną, wytłumaczyła mi, skąd się bierze cena, więc tą firmę po prostu wybrałem. Bardzo ważny jest po prostu follow-up. I następnym bardzo ważnym elementem, o którym musisz pamiętać, jest znalezienie odpowiedniego modelu sprzedaży. Jak już znajdziesz jakiś model sprzedaży, czy to za pomocą webinarów, mailingów, social media, to po prostu musisz z tym działać. Ludzie nie obserwują, co dla nich działa. Jeżeli coś dla Ciebie działa, to nie staraj się wymyślić koła od początku i za jakąś modą, czymś, co jest teraz aktualnie trendy, nie? Czyli na przykład boty na Messengerze. Wszyscy muszą mieć bota na Messengerze. Cholera jasna, jeżeli działają dla Ciebie webinary, to korzystaj z webinarów. Jeżeli działają dla Ciebie mailingi, korzystaj z mailingów. Nie musisz iść za modą. Sprawdź, co działa i na tym się po prostu opieraj. Większość moich klientów korzysta z jednego modelu sprzedaży, ponieważ on jest skuteczny i tyle. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie pomocny, interesujący. Jeżeli interesujesz się rozwojem firmy, zachęcam Cię również do tego, abyś pod tym nagraniem kliknął w link, który prowadzi do mojej strony. Możesz się zapisać na bezpłatne webinary, które już ruszają wkrótce. No i chętnie i serdecznie tego oczywiście zapraszam. No i jeżeli jesteś chętny na więcej materiałów, więcej nauki związanej z biznesem, inwestowaniem, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał i daj mi łapkę w górę oraz napisz mi komentarz, o czym mają być kolejne materiały. Cześć!